Trybuny powinny być pełne, a na trybunach powinny się znajdować osoby, które mają prawo do manifestowania różnych emocji, bo stadion piłkarski to nie teatr. Ważne jest, żeby manifestowanie tych emocji odbywało się w granicach akceptowalnych społecznie, a każdy uczestnik imprezy sportowej czuł się na niej bezpiecznie. Od dzisiaj chcę rozpocząć nowy rozdział. Od dzisiaj chcę, zgodnie z tym, co powiedziałem, zaprosić do współpracy wszystkich tych, którzy potępiają akty agresji i są w ogóle przeciwni jakimkolwiek zachowaniom, które mogą powodować, że kibice czują się na obiektach sportowych niekomfortowo, czy po prostu czują się zagrożeni, bo niekomfortowo to jest takie zbyt, zbyt ogólne sformułowanie.
Ja mam nadzieję, że nie tylko sygnatariusze podpiszą się pod tą deklaracją, że ta deklaracja na tym poziomie swoich słów, które zawiera, jest do podpisania przez wiele środowisk, także przez środowiska kibicowskie, bo wydaje mi się, że wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby imprezy, tutaj imprezy piłkarskie, bo w tym temacie rozmawiamy, odbywały się w warunkach absolutnego bezpieczeństwa, po to, żeby nowi kibice albo ci, którzy już do tej pory dopingowali swój klub, pojawiali się na stadionie i wracali spokojnie, bezpiecznie do swoich domów.
Deklaracja ma wymiar symboliczny. Na sali dzisiaj byli i podpisywali ją szefowie najważniejszych związków i lig działających w Polsce, na które przychodzi najwięcej kibiców. Nie może być tak, że te trybuny będą zawłaszczane przez kogoś. Ważny jest szacunek, ważne jest poszanowanie innych sympatii klubowych. Oczywiście można głośno, można z ciekawą oprawą, ale w pewnych granicach.
Jak wy panowie oceniacie dzisiejszą deklarację, dzisiejszą konferencję i taki gest wyciągnięcia ręki do kibiców z waszej perspektywy?
Jeżeli chodzi o hokej, już od dłuższego czasu współpracujemy z klubem i jest to współpraca bardzo fajna. Niczego nam w sumie nie brakuje. Widać, jeżeli chodzi o hokej, widać różnicę w kibicowaniu rodziców.
Sądzę, że wielu kibiców takich fanatycznych, jeżeli by gdzieś pojechało na jakiś taki turniej właśnie tych młodych grup młodzieżowych i zobaczyło właśnie, jak to wygląda, to sądzę, że gdzieś by to dało jakąś refleksję, by się pojawiła, dałoby to coś do myślenia.
Kiedyś mnie ktoś zapytał, dlaczego nie biorę mojego syna. Chodzę z nim na każdy mecz hokeja, nie chodzę na piłkę.
Dlaczego tak było? No, poszedłem, wziąłem mojego syna na mecz kiedyś z Zagłębiem Sosnowiec, był pełny stadion kibiców. Super atmosfera, bardzo fajne kibicowanie, bardzo fajny doping i w pewnym momencie zaczęła się zadyma. Nie oszukuję, że bałem się o swoje dziecko i wyszliśmy ze stadionu.
Doświadczenia z piłki nożnej wskazują na tym, że tam jednak takie zachowania czy wyrażenie w taki sposób swoich emocji jak na siatkówce raczej na chwilę obecną nie będą możliwe. To, co się działo na stadionie GKS-u podczas tego meczu z Widzewem, no to tak jak wspominałem, no mieliśmy mega szczęście, że tam do niczego złego nie doszło, bo mogło tam dojść naprawdę do tragedii. Użycie w ten sposób pirotechniki, jak to pokazali kibice miejscowi, no jest bardzo, bardzo groźne.
Powinna następować powoli, ale systematycznie zmiana postaw, aby otworzyć przestrzeń dla przyciągnięcia na stadiony nowego kibica. Kibica, który oczywiście nie będzie takim kibicem jak w siatkówce, ale będzie czuł się na tyle bezpiecznie, że uzna, że widowisko sportowe będzie dla niego ważniejsze od niepokoju, który może się pojawiać w związku z potencjalnymi niebezpiecznymi zdarzeniami.
Sport to fantastyczna rywalizacja na zdrowych zasadach i tej idei myślę, że pod tą ideą każdy z nas się podpisze. Natomiast to, co się dzieje na trybunach, czy to stadionu piłkarskiego, czy lodowiska, czy hali siatkarskiej, to trochę inna sprawa, ale ważne jest to, żeby ta inna sprawa była zorganizowana w sposób optymalny, bezpieczny i dla wszystkich dostępny.